Seksualne molestowanie i maltretowanie dzieci i młodzieży. Liczba tych przestępstw jest przerażająco wysoka. Rzadko się o nich mówi, a jeśli nawet, to często brakuje dowodów winy i nie można ukarać sprawców. W większości przypadków jedynymi świadkami są same ofiary. Ze wstydu lub strachu milczą. Pozostawione same sobie przez długie lata cierpią w niepewności i odosobnieniu. Jak Benjamin. Kiedy był małym chłopcem, opiekę nad nim przejęła rodzina, w której latami był molestowany. Dopiero teraz szuka pomocy w Wiedeńskiej Izbie Adwokackiej do spraw dzieci i młodzieży.
Ich habe zu Hause ein Foto, wo ich bei einem Besuch war und da haben meine richtigen Eltern ein Bild aufgenommen, wo ich ein zerkratztes Gesicht hatte.
Zachowałem zdjęcie, które zrobili moi prawdziwi rodzice podczas jednej z wizyt. Mam na nim podrapaną twarz. Powiedziano im, że skaleczyłem się podczas zabawy albo coś w tym rodzaju.
Und da wurde halt gesagt, ich hätte mich beim Spielen verletzt oder sowas.
Ale ja nigdy czegoś podobnego nie mówiłem.
Aber ich als Kind habe nie irgendwas gesagt.
Widocznie przyzwyczaiłem się z czasem do takiego traktowania i dlatego milczałem.
Ich glaube, ich bin allmählich in diesen Alltag hineingewachsen und habe deswegen als kleines Kind nichts gesagt.
W Austrii sprawcy, którzy pochodzą ze wszystkich warstw społecznych, lądują szybciej przed sądem niż w innych krajach europejskich. Tu każdy podejrzany przypadek musi być natychmiast zgłoszony. Policja w Austrii przesłuchuje nawet małe dzieci żyjące w normalnych warunkach. Rozmowa z dzieckiem jest nagrywana. To służy jako zeznanie, które można bezpośrednio wykorzystać podczas procesu. Skrzywdzone maluchy automatycznie otrzymują prawną i psychologiczną opiekę. Projekt ten rozwijany jest pod kuratelą władz.
Das kostet die normale Bevölkerung nichts, sondern das ist ein Recht, also sowohl die psychosoziale als auch die juristische.
Społeczeństwo nic za to nie płaci. W Austrii obowiązuje prawo do psychologicznej i prawnej opieki. Od samego początku ofiarami molestowania opiekują się adwokaci opłacani przez Skarb Państwa.
Also es werden auch Anwälte zur Verfügung gestellt, sodass das Opfer bei Gericht anwaltlich vertreten ist.
U nas nie tylko oskarżony ma prawo do obrońcy z urzędu, także oskarżyciel, dzięki czemu strona skarżąca nie jest obciążona kosztami sądowymi.
Also im Gegensatz zum Beschuldigten, der dann unter Umständen einen Pflichtverteidiger hat, hat das Opfer also jetzt auch rein rechtlich die gleiche Möglichkeit, anwaltlich vertreten zu sein. Und
By zapewnić dzieciom pomoc prawną, adwokaci z Urzędu do Spraw Dzieci i Młodzieży regularnie zapraszają uczniów na spotkania, podczas których informują ich o przysługujących im prawach, także o tych dotyczących rodziców. Wszystko po to, by przerwać milczenie, gdy opiekun zmienia się w oprawcę. Powołani do obrony adwokaci bezwarunkowo stają po stronie pokrzywdzonych. Jak w przypadku Anity. Po wieloletnich awanturach z mamą uciekła z domu.
Ich wollte auf jeden Fall, dass mir einmal jemand zuhört und dass er mir nicht den Rücken zukehrt und sagt, du bist ein Kind, du hast nichts zum Sagen.
Chciałam zawsze, żeby ktoś mnie wysłuchał, by nie odwrócił się do mnie plecami, mówiąc: jesteś jeszcze dzieckiem, nie masz nic do powiedzenia.
Und das war, also wie ich dann gehört habe, dass mir wirklich helfen können, ich, ich war überglücklich.
Byłam przeszczęśliwa w momencie, kiedy dowiedziałam się, że ktoś chce mi pomóc.
Ich glaube, ich habe eine Nacht durchgeweint, weil ich es nicht glauben konnte, dass jetzt wirklich ein Erwachsener auf ein Kind hört, wo, und ohne jetzt die Eltern zu fragen oder um Erlaubnis zu fragen oder wie ich es halt kenne.
Całą noc przepłakałam. Nie chciałam uwierzyć, że dorośli mogą ze mną rozmawiać bez pytania o zgodę moich rodziców, jak to dotychczas miało miejsce.
W specjalnej broszurce dzieci i młodzież dowiadują się, co ich czeka i jakie są ich prawa podczas procesu. Na przykład osoba w wieku poniżej czternastu lat nie może być przesłuchiwana na sali sądowej. Uczestniczy w procesie w oddzielnym pomieszczeniu, w którym zainstalowana jest kamera. W żadnym wypadku nie może dojść do bezpośredniego kontaktu z oskarżonym. Kamera śledzi wszystkie wypowiedzi świadków. Odpowiedzi ofiary wyświetlane są na sali sądowej.
Dass es für die Opfer eine mehr als hundertprozentige Verbesserung ist und für die Justiz keinen Nachteil gebracht hat.
Jestem przekonana, że w ten sposób polepszy się sytuacja ofiar, a sądownictwo na tym nie ucierpi. Wszyscy korzystają na tej metodzie.
Nie w każdym kraju dzieci mają takie prawa. W Niemczech decyzja leży w kompetencjach sędziego, a to nie zawsze wystarcza.
Das Problem ist die Konfrontation mit dem Täter.
Dużym problemem jest ciągle konfrontacja ofiary ze sprawcą przestępstwa.
Es ist in Deutschland nicht gesetzlich vorgeschrieben, dass der Täter beispielsweise den Raum verlässt, wenn das Kind eine Aussage macht.
W Niemczech nie jest to prawnie uregulowane. Oskarżony nie musi na przykład opuszczać sali, kiedy młody świadek składa zeznanie.
Es ist nicht vorgeschrieben, dass das Kind in einem kindgerechten Videovernehmungszimmer aufgenommen wird.
Przepisy nie regulują kwestii przeniesienia go do oddzielnego pomieszczenia, w którym zainstalowana jest tylko kamera.
Es gibt immer noch Richter, die Jugendliche und Kinder, auch kleine Kinder in Anwesenheit der Täter vernehmen.
Wielu sędziów po dziś dzień przesłuchuje młodocianych, dzieci, nawet bardzo małe dzieci, w obecności sprawcy.
Hier fehlen klare strafprozessuale Regeln, die die Rechte der Kinder wahren.
Tu brakuje odpowiednich przepisów.
Bei uns werden die Zeugen unabhängig von ihrem Alter mit gleichen Rechten ausgestattet.
U nas wszyscy świadkowie, bez względu na wiek, mają te same prawa. Istnieje tylko parę przepisów chroniących świadków poniżej osiemnastego roku życia.
Es gibt nur einige Regelungen, die Zeugen unter achtzehn Jahren besonders schützen und dort
Na przykład ich wypowiedzi są rejestrowane na wideo, by uniknąć wielokrotnych przesłuchań. Niemieckie prawo chroni na przykład młodocianych sprawców, ale dziecięce i młodociane ofiary traktowane są podobnie jak dorośli.
Ich muss auch einem Kind, auch einem Kind muss man erklären, die vernehmende Sachverständige, dass es jetzt gegen Mama oder Papa aussagen muss oder aussagen kann oder dass es auch sagen kann, ich möchte nicht aussagen.
Dziecku trzeba wytłumaczyć, że składa zeznanie obciążające mamę lub tatę, że może je złożyć, ale nie musi. Stawia się je w bardzo trudnej sytuacji. To ogromne obciążenie dla młodego człowieka, bo chociaż był molestowany lub maltretowany, nie przestał kochać swoich rodziców.
Und das ist schon sehr schwer für Kinder. Und ich halte es auch eine un-, für eine unglaubliche Belastung für ein Kind.
Już od dawna Unia Europejska domaga się od Niemców, by przyznały ofiarom przestępstw, a szczególnie dzieciom, więcej praw. Powinny też zostać otoczone lepszą opieką, jak ma to miejsce na przykład w Austrii.